Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Na dzisiaj przygotowałam draping w wysokości 60 zł. Między innymi zdrapki przygotowałam takie jak jubileuszowy milion za 20, ekstra linie. Tutaj już mamy dwie pozycje. Jeszcze zostały nam dwa znaczki. Zobaczymy, czy nam to coś da. Lucky 777, 500 w diamentach i Boom 777. Jak wiecie, nie przyniosłam za bardzo tego szczęścia, może tym razem się uda. Więc nie przedłużajmy, zabierajmy się za drapanko. Przejdźmy najpierw do Boom 777. Więc tak, mamy ananasa, arbuz, truskawka, ananas, koniczyna, jabłuszko, pomarańcz, korona, serce, dzwon, diamenty, jabłko, monety, banknoty, wiśnia, winogron, gwiazda, bank i korona, dzwon, pomarańcza. Nie mamy nic. Kolejne złoto, truskawka, garniec, diament, cytryna, pik, pik, diament, safe, diament, monety, bank, gwiazda, cytryna, wiśnia, koniczyna, worek, garnek i arbuz, pierścień i worek. No niestety, ta nam nie przyniosła szczęścia. Chyba mam pecha do tych nowości. Kolejną będzie 500 w diamentach. Ona też za bardzo mi szczęścia nie przyniosła. Niestety nie wiem czego. Jedynie tylko ten klub milionerów mi przyniósł szczęście. Jak zauważyliście, przyniósł mi dużo wygraną 100 zł. W niej to tylko trafiłam 10 zł najwięcej. Więc zaczynajmy. Wygrywające liczby 9, 26, 29, 34 i 7. Więc mamy tak, 16, 8, 21, 5 i 31, 33, 17, 28, oboczek, 19 i 18. Kolejne 32 nie mamy, 15 nie mamy, 11 nie mamy, 37 nie mamy i 39 nie mamy. I ostatni poziom 24, 6 nie mamy, oboczek, 38, 30 i 14. No niestety.
Nie przyniosły nam one szczęścia. No niestety. Coś ja mam pecha, kochani, do zdrapek. Mamy teraz Lucky 777. Bonusik. W bonusiku mamy cytrynkę. I wygrywające liczby nasze to... Ona się ciężko strasznie, kochani, zdrapuje. 17, 6, 11, aż ręka boli, powiem szczerze. 25 i 35. I mamy tak, 21, 5 oboczek, 16 oboczek i 4. 9, 34, jak zwykle oboczki, 43, 42, 8. Kolejny rząd, 33, 12, 15, 24 oboczek i 1. I ostatni rządek, 32, 18 oboczek, 13, 14 i 3. No niestety, nie przyniosło nam to szczęścia. Lecimy do następnej. Może szczęśliwe linie zostawmy sobie na koniec, a weźmy teraz jubileuszowy milion. Wygrywające liczby to... O, przepraszam, spadł mi pieniążek. Podrapiemy tym. 58, 54, 41, 24 i 40. I zaczynamy. 55 nie mamy. 23 oboczek. Oj, te oboczki mnie lubią. O, znowuż. 17, 42 nie mamy. 60 nie mamy. 14 nie mamy. 30 nie mamy. 44 oboczek. I 16 nie mamy. Kolejne 18, 51, 31, 35 i 49. Kolejnym 38, 53 oboczek, 11, 32 i 33. I ostatni słupek to 13, 22, 56, 15 i 48. No niestety. Nie mamy.
Dla pewności sprawdźmy kontrolne. Oho, ho, kontrolne. Gdzie to mogło być kontrolne? Jest M. Może nie przedłużajmy. Jest M. Ale nie widać, się strasznie te pochowały literki. To nic, nie ma wygranej, nie będziemy się przedłużać. Później sobie poszukam jeszcze raz najwyżej. I ostatnią zdrapkę, jaką mamy, ekstra linię, tak jak mówiłam, mamy dwie wygrane. Sprawdziłam jeszcze i się zgadza, wszystko jest, więc dwie ostatnie zdrapujemy to kwiatuszek. Szukamy, tu mamy kwiatuszek, tu mamy kwiatuszek, tu mamy kwiatuszek, tu mamy kwiatuszek i mamy kolejną wygraną, kochani, patrzcie. Mamy trzeci, sprawdźmy sobie. Podkowa jest, sakwa jest, serduszko jest, piłka jest i kwiatuszek jest, kochani, mamy trzecią wygraną, super! Chociaż nam nie zwróci to za wszystkie zdrapki, które na dzisiaj wydałam, ale chociaż może część, prawda? I mamy rolki, szukamy rolek. Tu nie mamy, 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 tu mamy, ale co z tego? Zabrakło nam Biedronki. No to więc sprawdzamy, jakie kryją się wygrane. Ja wiem, że to będzie 30 zł. A wy jak myślicie? To więc odkrywamy. Pierwszą to będzie, tak jak mówiłam, 10 zł. Kolejna wygrana 10 zł. I kolejna wygrana, kolejne 10 zł. Jest 30. Powinno być B, B, B i mamy. To więc tak, podejdźmy teraz do podsumowania. Ta zdrapka jest wygrana. Te cztery niestety nie dały nam szczęścia. Zwróciła nam się tylko połowa, ale zawsze to coś.
Mamy super ekstralinie, dały nam 30 zł. Szkoda, że tutaj nie było po 100 zł. <laughs> To było fajnie. Więc tak, kochani, łapeczki w górę. Kto jeszcze mnie nie subskrybuje, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. I mam dla Was takie jedno małe zadanie. Chciałabym, żebyście pod komentarzem napisali mi, jakie zdrapki chcielibyście widzieć w następnym odcinku. Mogą być to maksymalnie 3 zdrapki. Wybierzcie, kto będzie miał najwięcej łapek w górę pod odpowiedzią. Wtedy tej osoby wybiorę zdrapki i je kupię. I oczywiście te zdrapki i z jakim numerem. Chyba żeby nie było takiego numeru w mojej kolekturze, to wtedy jakąś inną wybiorę. Ale powiedzcie mi, jakie byście chcieli widzieć zdrapki?
To wszystko sobie.
Maksymalnie 3. I wtedy ja je pokażę na swoim następnym odcinku. Więc także do zobaczenia. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się.
I powodzenia.
Pa, pa!
Do widzenia.